No siemanko, my już po zawodach. Pokażę wam teraz tory. Jeszcze tam chłopaki strzelą. Dzisiaj mikołajkowy theme był, także tutaj różne takie cuda się działy. No ja niestety pierwszy tor po prostu sakramentalnie zepsułem, ale uwaga, to niech będzie nauczka. Tuż przed strzelaniem poszedłem sobie założyć GoProsa na głowę, zdekoncentrowałem się i popełniłem takie podstawowe błędy, jak na przykład zapomniałem sobie przeładować pistoletu na starcie, co już potem, wiesz, położyło większość rzeczy. Jeszcze z tego wszystkiego miałem dwa no-shooty i misa na tym pierwszym torze, więc on w ogóle się nie liczy. Tam miałem hit factor zero dziewięć, więc w ogóle jakiś żart. No ale następne poszły lepiej. No to szybki ten, szybki tour po pierwszym torze. Start był stąd. Tutaj miał być pistolet wsadzony w skarpetę. Trzeba było złapać to, a następnie po przeładowaniu z tego miejsca ostrzelać tutaj poperki i tam nad choinką jest taki cel, gdzie jest taki brązowy fragment i jego trzeba było walnąć dwa razy normalnie. Także to był krótki tor.
My w nowym roku robimy
Koledzy z Z K S-u, jeden szybki komentarz do vloga. Było fajnie dzisiaj, czy szybko?
Było szybko.
Szybko i awaryjnie u mnie.
A.
Odpowiedzi było fajnie, było szybko.
<laughs> Good enough.
Nie no, spoko, bo jak zwykle u chłopaków najlepsze zawody.
No, raczej. <laughs>
Fajno.
Nie przyjdę więcej.
<laughs> A Wojtek tam.
Aż się popper z wrażenia przewrócił.
Nie, bo tam wszystko jasne. Nie, ale serio, zapraszamy do nas sekcję na zaawansowanie.
A na drugim torze na przykład tu były magazynki w jednym, pistolet w drugim
Dobra, Cichy, chodź!
dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga.
i potem leciliśmy tutaj, tarcza,
Cichy, chodź! Cichy!
druga tarcza
Zapraszamy.
Cichy!
i te tarcze i te pomalowane fragmenty to były yy, misy.
Nara! Co się drzesz jak idę? Super! Dawaj, mów!
Następnie tutaj, tutaj, o, choineczka i potem wlatujemy w to.
To jest pole strzelarstwa. Startuj jak chcesz. Klamka z pustą komorą jest w tej skarpecie.
Tu, prawo,
No.
Patrzcie tutaj.
No widzę.
lewo i koniec toru.
Jest w tej skarpecie kabą.
A tu nasze Mikołaje.
Masz strzelać jednorącz, a w drugiej ręce...
<laughs>
Czyli nie mogę trzymać skarpety i pistoletu jednocześnie.
Nie.
Mhm, okej.
Bo to jest pomaganie sobie w tym momencie drugą ręką.
Dobra, dobra, pytałem o to.
A drugą ręką musisz trzymać skarpetę piłową.
Widziałeś kiedyś, Cichy, żeby Mikołaj rozdawał prezenty z giwerą wycelowaną w ciebie? <laughs>
Wszystko co jest.
A co tam jeszcze jest?
To sobie sprawdź.
A nie możesz mi powiedzieć?
Nie musisz poczekać do gwiazdki.
Kulki rzuciłem?
Tak.
No to kulki rzuciłem.
Dobrze, to już, wystarczyło to powiedzieć.
Ja wam szybko pokażę e, trzeci i czwarty tor. Trzeci był dość krótki, taki bardzo symetryczny. E, no, a czwarty był długi, bardzo długi, tam na trzydzieści dwa strzały. No ale dobra, zobaczcie ten pierwszy.
No to, to ja od razu powiem, jak strzelałem. No tutaj mamy obszar wyznaczony, prawda? Start sobie wybrałem z tego miejsca, można było dowolnie. Tu dwa poperki, tarcza. Tutaj na dojściu odsłania się ten poper, potem odsłania się ten poper, żeby ustrzelić te, zrobić dwa kroki w bok i walnąć w ten poper i w ten poper. Także prosty tor, nic tutaj specjalnego się nie działo. A, tu jeszcze wam pokażę bardzo ważną rzecz. Każdy po strzelaniu stawia swoje popery, a nie, że szlachta się bawi. <laughs> No a w tym y, był start z siedzonka. Złośliwie y, trzeba było plecy mieć y, przyklejone do oparcia tutaj z tyłu, więc nie można było power startu zrobić. Y, Natomiast pistolet y, potem leży sobie tutaj, przykryty czapką. No i mamy do strzelania cały tor. Y, I cele wyglądają tak. No powiem, jak ja strzelałem akurat. Y, Tutaj na dolocie sobie wyciągam magazynek, podnoszę pistolet, robiąc kroka, krok do tyłu, od razu go przeładowuję, walę lewo, na wycofaniu drugie. Potem tutaj z, praktycznie z przyłożenia, ale na dobrym kącie trzeci cel. Szybciutko biegniemy tutaj na, do końca. Tu mamy dwa cele, bach, bach. Następnie tutaj wszystkie poperki, w tym momencie się praktycznie kończy magazynek, więc rzucam i na pełnej rurze lecę, już nie patrząc się na żadną ze stron. Tylko potem tutaj w przelocie walę bach, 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 bach. Tutaj akurat tarcza, poper, albo odwrotnie, nie pamiętam. No i te dwa. No i tutaj mamy potem strefę wyznaczoną, no to oczywiście, tak jak było na treningu, skaczemy i znajdujemy się, od, od razu wylatujemy na dolny cel, ten, ten, koniec.
Wojtek, Wojtek. Wojtek, przeszkodziłeś!
O shit, przepraszam.
Wojtek.
Tak to wyglądało. Bardzo fajne zawody. No szkoda, że ten pierwszy tor nie poszedł, ale takie życie bywa. Yy... Zobaczymy, jakie wyniki będą. No, ale to dzisiaj nie ma większego znaczenia, takie mikołajkowe zawody, także spotkaliśmy się postrzelać ostatni raz w tym roku yy, na zawodach. Yy, a w przyszłym będzie już normalnie liga i już będzie super serious. Dobra, to tyle ode mnie dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Nara.